W tej lekcji napiszemy kod programu, aby wysterować ruch taśmy i będziemy transportować detal do czujnika. Czyli postawimy detal na taśmie, aktywujemy przycisk start, taśma jedzie, jeżeli przycisk start jest nieaktywny, taśma nie jedzie. No i produkt dojechał do czujnika, nastąpiło zatrzymanie. Czy przycisk start jest aktywny, czy jest nieaktywny. Jak napisać kod programu? Zapraszam do lekcji.
PLCspace programowanie jest prostsze, niż myślisz.
Dzień dobry. W tej lekcji podstawowe połączenie sygnałów zmiennych, tak zwana bramka AND. Zobaczmy, co będziemy robić. Treść zadania. Czyli wykorzystamy dwa sygnały wejściowe, przycisk oraz czujnik. No i połączymy to za pomocą bramki AND. I jeżeli warunki będą spełnione zgodnie z bramką AND, no to taśma zostanie wysterowana do przodu. Stałych widzów, jak również nowych, proszę o pozostawienie łapki w górę na potrzeby algorytmu. A teraz przechodzimy do TIA Portal. No i zaczynamy od folderu z kodem programu. No i mamy blok główny OB1, więc ten blok musimy otworzyć. Tutaj napiszemy kod programu. No i standardowo zaczynamy od elementu wykonawczego, czyli tutaj będzie jazda do przodu. No i później instrukcja przypisania. No i musimy zapisać warunki. Czyli zgodnie z treścią zadania musi być aktywny przycisk start. No i dalej wykorzystamy czujnik środkowy, no i połączymy te dwa sygnały za pomocą bramki AND, czyli po prostu musimy wpisać nazwę w formie tekstowej AND. No tutaj mamy też system podpowiedzi, więc zatwierdzamy Enterem. No i czujnik środkowy nie może wykrywać produktu. Czujnik środkowy jest czujnikiem normalnie zwartym, więc musimy sprawdzić stan wysoki. Czyli jeżeli czujnik nie wykrywa produktu, to stan wysoki. Czyli tutaj sprawdzimy to w ten sposób, po prostu odwołując się do nazwy symbolicznej. No i oczywiście średnik, czyli chcemy transportować produkt tak długo, aż nie dojedzie do czujnika. No i teraz zaprogramujemy sterownik.
No i możemy przejść do testów, czyli położymy detal na taśmie. No i aktywujemy przycisk start, taśma jedzie. Jeżeli przycisk start nie jest aktywny, taśma nie jedzie. No i widzimy, mamy aktywny dalej przycisk start, ale produkt nie jedzie dalej, ponieważ już dojechał do czujnika środkowego, więc nie można transportować produktu. Więc musimy jeszcze raz postawić detal. Uruchamiamy transport, jeżeli przycisk jest aktywny i czujnik środkowy jest nieaktywny. No i w tym momencie przycisk start jest aktywny, ale czujnik środkowy też jest aktywny i dlatego taśma nie jedzie. Więc przetestujmy teraz kod programu, włączmy monitoring, czyli postawimy jeszcze raz detal. Więc widzimy, że jeden składnik, czyli czujnik środkowy, jest w stanie wysokim, no brakuje przycisku start, żeby też był w stanie wysokim, więc jeżeli zgodnie z bramką AND oba składniki są w stanie wysokim, czyli w tym wypadku warunki są spełnione, czyli to, czego oczekujemy, a tutaj dla każdego sygnału oczekujemy, żeby był stan wysoki, więc w 50% jest ok, brakuje aktywacji przycisku start. No i widzimy teraz, że czy przed chwilą widzieliśmy, że wszystko było w stanie wysokim, czyli przycisk start w odpowiednim stanie. I to spowodowało, że mieliśmy 100% spełnionych warunków, więc transportujemy produkt dalej. No i teraz dalej 50% tylko jest spełnione, ponieważ przycisk start jest aktywny, stan wysoki, ale czujnik środkowy jest w stanie niskim, więc to powoduje, że łącznie z bramki AND mamy 0 i te 0 jest przesyłane do elementu wykonawczego, taśma nie jedzie. No a teraz już mamy 0%, ponieważ oba składniki są w stanie niskim, więc łącznie mamy 0. Czyli tutaj jest tylko jedna kombinacja, tylko jedna sytuacja, gdy taśma zostanie aktywowana. Czyli zgodnie z tablicą prawdy dla bramki AND oba składniki muszą być prawdą, aby wynik był w stanie wysokim.
Więc wykorzystując bramkę AND zawsze mamy tylko jedną sytuację, gdy ten warunek jest spełniony. Czyli w treści zadania zazwyczaj pojawia się literka I, czyli to i to. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu w języku tekstowym, kurs Język SC dla opornych, tam dowiesz się więcej o języku SCL i programowaniu sterownika S7 1500. Więc zapraszam do tego kursu.
Jeżeli podobało Ci się to nagranie, pamiętaj o subskrypcji kanału, a będziesz na bieżąco z najnowszymi nagraniami. Dziękuję za uwagę w tej lekcji. Zapraszam do kolejnych. Pozdrawiam, Tomasz Gilewski.